Cześć, to to jest Tola kropka p l. Dzisiaj będziemy otwierać gazetkę Lego Friends. Pamiętajcie o zostawianiu łapek w górę, subskrypcja oraz dzwoneczka. No to oglądajcie. Będziemy teraz otwierać gazetkę. Jest z pizzą, tylko muszę się dociąć. Mm. Chcecie tak widzieć? Dobra. Dla mnie była najważniejsza. <laughs> Ważniejsza nawet od tego odcinka. Żart. Nie, nic nie jest ważniejsze od tego odcinka. Porządku. No co? Ty już nagrywasz? Otwieramy. Dobra, gazetkę tu położymy, bo zawsze pewnie mówicie, że najpierw zabawka, więc otwieram zabawkę. Ale wiecie, że muszę znaleźć w gazetce jeszcze instrukcję, więc na razie nie będę wysypywać klocków. Może na tą folię wysypię. Zawsze mam problem z znajdywaniem instrukcji, znaczy, że jest, że ja zawsze pomijam albo idę za mało trochę. Ej, no chyba ja ją pominęłam. A, nie pominęłam jej. I dobrze. Dobra. Ale wiecie, że będę musiała patrzeć tak, żeby składać. Potem jak będziemy oglądać gazetkę, to będziecie wszystko widzieć, ok? Obiecuję. Widzicie? Dobra. Bierzemy ten klocek, na instrukcji jest tak pokazane. I bierzemy ten klocek, wkładamy go tu. Tutaj go wkładamy i mamy taką część, ale pamiętajcie, żeby docisnąć. Teraz przyczepimy taki most, jak most dworcowy. W sumie nie wiem, czy są jeszcze jakieś inne mosty, bo ja znam tylko ten no, most dworcowy. Może wy znacie jakiś most. Teraz takie, taki daszek, daszek niebieski. Okej, przyczepiamy. I taki sam daszek koło tego samego daszka. Jak nie zrozumiecie, no to, no to, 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 to trzeba tak przyczepić. Dobra, teraz przyczepiamy taki klocek, taki brązowy jak cegiełka w Minecrafcie. Znaczy nie brązowy, tylko szary. Szary, co ja się znam, nie kolorach, przecież się znam. Szary, przepraszam, szary. Chwila, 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 chwilę. A, wkładamy taką pizzę, pizzkę, pizzę.
Mam już jedną pizzę. I takie, żeby się nie oparzyć, łopatkę. Tak bum. Dobra. Co tu jeszcze jest? O, te, dobra, już to mamy. To mamy. To mamy. I teraz robimy co innego. Robimy teraz... A, to tutaj robimy teraz stół do robienia pizzy, bo jakby zrobić pizzę bez stołu? Dwa klocki brązowe, tym razem takie klocki po prostu małe, krótkie. I potem robimy wałek. Wałek. Przyczepimy takie tyciutkie klocuszki z takim... Chwilę, gdzie jest? Nie ma go. Przyczepiamy teraz takie coś, takie dziwne jakby yy, kanalizacja, ale to jest takie podłużne tutaj. A tu starka do sera. Tu starka do sera. I obok mały klocuszek żółty jak ser, bo to jest ser. Hmm. Przyczepiamy, nie przyklejamy. Też ciasto, ciasto. I najważniejsze, no nie wiem czy najważniejsze, ale dla mnie tak, bo ja nie lubię takiej pizzy bez tego składniku z sosem pomidorowym. I teraz mam problem, bo nie mogę znaleźć białego, podłużnego klocka, czyli wałka do pizzy. Chwilkę poczekajcie, ja poszukam. O, a wiecie, <laughs> zdarzyła się śmieszna sprawa. Yy, w tym jeszcze był ten wałek i jeszcze to, to co też było potrzebne. I właśnie teraz będziemy to wkładać, ok? Kolejny klocuszek też trzeba włożyć. I spójrzcie, jest wałek, jest wałek. Gotowe. Jest napisane, że gotowe, bo i tak wygląda jak gotowe. No dobrze, teraz będziemy od, od, y, oglądać gazetkę, ale od początku nie ma oszukiwania. Patrzymy, żeby się nie mieli do góry nogami. Tutaj jest pizza, którą złożyliśmy. I jest jeszcze jedna pizza, którą można namalować. I jeszcze jedna pizza i pizza z, kom z, z komiksu. Ile tych pizz?
Może było święto pizzy?
Spójrzcie, tutaj są takie zadania z serde serduszkami. Ale to, to jest chyba z, no, no nie wiem. Chyba robiłam kiedyś takie, ale zapomniałam co, co... A, bo tutaj jest oryginał i trzeba tutaj chyba znaleźć taki sam, taki sam. No, fajne. Kiedyś zrobiłam dobrze. Dobra. Y, to o, Tutaj jest kiedyś chyba naprawdę jest Dzień Pizzy. Tutaj jest komiks o pizzy. Komiks o pizzy, bo sam taki zestaw był z pizzą, prawda? Tutaj jest jeszcze komiks, a tutaj jest zadanie połączyć linie w kolejności, czyli jak jest raz, no to jak jest dwa, no to łączymy po kolei, wiecie. Zaczynamy od raz, dwa, trzy, cztery i tak dalej. Tutaj jest kolorowanka, można to pokolorować, jak ktoś chce. Ale oczy już są pokolorowane i ten króliczek jest pokolorowany. Tutaj są takie przyjacielskie zadania i, i Lego Friends ze swoimi zwierzaczkami. Dobra, dalej. Tutaj jest nasza instrukcja, którą przed chwilą użyliśmy do złożenia zestawu. A tu jest nasz zestaw z zadaniami. Tutaj jest kolejne zadanie, ale pod nim jest plakat. Plakat Lego Friends, czyli naszych bohaterek. A tutaj jest taki cały plakat na całą jedną stronę. On jest bardzo fajny, bo, y, bo ja już go widziałam, ale tamten był mniejszy, więc ten można sobie powiedzieć, bo tamtego, bo tamten to był mały plakat, a ten jest duży chyba, tak. Jak się mylę, no to możecie napisać Tola, albo ktoś się myli. No, tutaj jest zadanie, a tutaj jest kolejna połowa plakatu. Słonik jest taki słodziutki. Oczywiście panda też, więc... O, zobaczcie, pizzeria u, u takiej pani, albo u Emmy, albo... Nie, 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 u niego. Ale chyba u Emmy, bo Emma... Bo Emma raz widziałam w jednym odcinku, że prowadziła pizzę. Możecie powiedzieć, czy widzieliście ten odcinek, ale prowadziła pizzerię. No dobra, dalej idziemy. A to jest zadania, wiecie? Tutaj są też zadania. Yy, tutaj jest... Nie wiem, może to jest zadanie. Yy, zobaczymy, nie.
Test wiedzy o pizzy.
A, okej, okej. Tutaj jest chyba koniec. A, tutaj jest jakaś inna gazetka. Gazetka z... z zapomniałam, jak się ta bajka nazywa, oglądałam i lubię. Dalej. I tutaj jest komiks. Dalej się prowadzi komiks. Jest Emma, no mówiłam, że może ona gotować. I kolejny komiks jeszcze cały czas się prowadzi dalej.
I hmm, tutaj chyba można narysować swoją pizzę. Albo kawałek pizzy, nie wiem. Nie. A tak to jest cała pizza. I można y, do tych składników chyba trzeba użyć, tak? Nie, nie patrzcie, tutaj są różnice. Nie patrzcie na różnice, a tutaj jest konkurs. Y, I znaczy tutaj są inne prace. Prace o, o takich, nie wiem o czym są, bo to są różne, ale ładne są bardzo. Mi się najbardziej podoba y, ta praca i ta, ale jak... Ale ciekawe, napiszcie, jak wam się podobają te prace. Nie patrzcie, nie patrzcie tam. O, i tutaj są wszystkie gazetki, które są w sprzedaży. Ja mam, ej, czekajcie, powiem wam, które mam. Y, to mam, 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 to y, tej nie nagrywaliśmy, bo już nie miałam kanału. To też mam i nie nagrywaliśmy, bo też nie miałam jeszcze kanału i tą też mam, ale y, mam wszystkie, ale y, też no nie widzieliście, jak ją otwieram, bo jeszcze nie miałam w ogóle kanału, więc sorki. A tutaj jest nowa, nowiutka gazetka. <laughs> O, jak słodkie. Tutaj piesek śpiewa, zobaczcie, jakiś słodki. Ciekawe, co szczeka. Może yy, szczeka tak. Łaf, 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 łaf. Dobra, koniec. To już był koniec odcinka. Pamiętajcie o zostawianiu łaf, łafek w górę. No to pa. I subskrypcji. I dzwoneczka.